Hej, twenty-four, to jest moja reakcja na trailer Fears to Fathom Woodbury Getaway. E, tak. No tak, to jest moja reakcja na trailer Fears to Fathom Woodbury Getaway, czyli epizodu numer sześć, który ma wyjść e, albo w sierpniu, albo na tą jesień. O, to już wiemy. Ma, mamy fabułę w piątym epizodzie. W piątym? Nie szóstym? Chyba szóstym. Albo piątym, nie jestem teraz pewien. <laughs> Nie, nie pamiętam. Piąty albo szósty? Ile było tych? Nie wiem. Szczerze nie wiem. W tym epizodzie będziemy grali jako Sydney Harper, dwudziestotrzylatka pracująca w firmie konsultingowej. To jest coś w stylu chyba, że nie wiem, <coughs> coś doradzają or some shit. Nie wiem, nie znam się. I ona sobie planuje taki wypad, nie, na weekend do jakiegoś mieszkania, zakładam. No gdzieś sobie wynajmie to, tak, domek albo mieszkanie w Woodbury ze swoimi yy, przyjaciółmi z pracy. Nie wiedzieli jednak, że to, co się wyda... Nie wiedzieli jednak, co ich napotka po ich... podczas ich pobytu. Hmm. Sydney przetrwała z powodu poprawnych wyborów, tak? Ale moje tłumaczenia są kurwa clunky. Jakby, nie wiem, that's my problem. Ro- rozumiem, tak, rozumiem fabułę. Rozumiem, co tu pisze, ale <laughs> i polski. I the end it. No, czyli klasyka gatunku, tak? Ym, gdzieś wyjedziemy, tym razem ze znajomymi i będziemy musieli przetrwać. No, jestem, szczerze powiedziawszy, excited. Brakuje mi tej gry. Mam nadzieję, że wy też wyczekujecie tego epizodu. Na moim kanale oczywiście. Pamiętam, że tam coś pisało o drugiej połowie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czyli obecnego, jak nie wiecie. A przepraszam, faktycznie to jest dopiero piąty epizod. Chcę zobaczyć, tutaj mamy kilka zwiastunów, tak? Czy zwiastunów, teaserów.
Okej. O, włączyło się. Jak sami zauważyliście, tak stosunkowo... Aha, cztery minuty, spoko. Się tak stosunkowo zwiększa, tak? Pierwszy epizod Home Alone. Yy, mniej więcej dwadzieścia minut. Później mieliśmy ten epizod drugi. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Ale epizod, epizod drugi już był dłuższy, tak? Mniej więcej trzydzieści czterdzieści minut. Epizod trzeci podobnie, podobnie. I epizod czwarty, który trwał ponad godzinę, jak nie dłużej. No i patrzcie, tutaj mamy z końca czerwca e, quick update, no że dłużej zajmuje wypuszczenie tego epizodu i patrzcie, e, we are now looking to release around August. No zobaczymy, czy tak będzie, czy faktycznie to wyjdzie mniej więcej w okresie sierpnia. Teraz mamy sierpień, dziewiąty sierpień, yy, dziewiątego sierpnia, trailer wychodzi właśnie. I don't know, guys, no mam nadzieję, że w sierpniu jeszcze ujrzymy ten epizod, tak? No, brat, brat myśli, że to jest jebane kino. Okej. Chciałbym miał...
Good evening, Vermont. This is your host on W K W B. As we embrace the first snowfall of the season, there's nothing like a perfect song to set the mood. So here's a track that'll make you feel right at home.
O!
Coming up next, Be Sincere by Neb and Ultimus.
Ach, te traki z tej gry. Doje-, dojebane były.
Stay warm and stay tuned.
Pamiętam te radio. <clears throat> Kocham radio w tej grze.
What do you love most about Samantha?
<laughs>
God, so many things. I guess what I love most about her, you know, she isn't just one thing.
No, czyli...
I don't wanna talk about what's wrong or right, but picture me up on the mic spitting what I like.
Dobra nutka.
I've been reminiscing on friends I'm missing, and maybe I can find them if I still in my distance.
Holy fishing!
Like, I don't mean shit weird, but come on man, be sincere.
O kurwa, idziemy na...
We're gonna be here a hundred years, so let's appear online and don't fight, man.
Shit. Kitty!
I'm trying to make something from nothing and get some memories, cause there is plenty of me lurking in the streets, but you're certain that your purpose is surplus and what's in me.
What?
But you cannot pick up the phone, you cannot even write back.
Okej, ten epizod będzie masywny jak chuj.
You think this all we're living for, isn't that sad? But if it's where we're headed, I don't wanna recollect in the current moment, cause alone is feeling the direction.
Sheesh! Przecież to będzie miał z dwie godziny, jak nie więcej.
So hit me back and I'll send you some love. Don't intercept on me, cause I just wanna be your one.
Uuu. Pojechał. To koniec? A release date? Chyba, chyba nie dostaniemy. Naprawdę zapowiada się kurwa masywnie. No może tak to jest właśnie zrobione w tej, żeby, żeby nam się wydawało, że to będzie takie masywne, tak? No ale wydaje mi się, że tu jest potencjał na jakieś dwie trzy godzinki gameplayu, tak?
No zobaczymy, tak? No mam nadzieję, że to wyjdzie w sierpniu jeszcze. Oczywiście epizod się pojawi na moim kanale. To byłoby na tyle. Bye.